Halo, halo, cześć, dzień dobry. Wiktor, dlaczego ty się zbliżasz? Eee...
Poszukaj mnie, jeśli...
Wiktor, dziwny jesteś. Mogę ci kosy sprzedać pod żebra? Czy nie bardzo? Chyba coś czuję, że nie bardzo. Czemu ty jeździsz na monocyklu? Jeździsz na monocyklu, a poruszasz się jak zwykły N P C. A co my tu mamy? Jeruna!
Czas zapolować.
E, udało ci się zdobyć profit. Zgniatacz robali, poziom pierwszy. Ja za chwilę tu zginę.
Chwytaj za spluwę.
Ty się zgłupi. Eee! Właśnie o tym mówiłem. To nie zmienia faktu, że mogę sobie nabić doświadczenie.
Czas zapolować na świnie.
Znowu, super. <laughs> Ale ja jestem głupi. Wiesz, że granatnik mam. Ja mam jeszcze lepszy pomysł.
Czas zapolować na
Dobra, już nie mam pomysłu. Eee, granatnik najemników.
świnie.
Udało ci się zdobyć profit, zgniatacz robali. I zgniatacz Wiktora. No właśnie! <laughs> Zabiłem Wiktora! <laughs> Zabiłem Wiktora! <laughs> Dobra, pójdziemy może od tej strony. To teraz możemy zapolować na te robale. Dobra, daj no mi uzbrojenie, gra... Wyrzutne, wyrzutnie granatników. I możemy ogarniać sprawy. Ja tam widzę, że ktoś jest. Auć. No jeszcze jak to wysadził w powietrze! Ja nie chcę z nim iść. Dziękuję. Uzbrojenie. Dawaj, może teraz się uda. O, on się tu nagle jakoś zbagował, czy... To jest. Spalone ciało. Dobra, niech będzie i spalone.
Eee, bo mnie te malutkie za chwilę zabiją. Nóż szczęścia. Chemia. Dawaj, dobra, napromieniujemy się trochę. Nie wiem, po co to jem. Um, dawaj, whisky. Kaj to jest Steampack. Fajnie, że udało mi się coś zdobyć, jakiś profit i prawie umieram, co? Mam? Nie, mam jedynie okaleczenie. Okaleczenie mam, ale coś poza tym. Dobra, zastawa, zestaw do naprawy broni. Ale, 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 ale. Chwila, gdzie to jest? Papryczka jalapeno, potrawka. Super Steampack, Sunset Sarsaparilla, efekt post... O, jest torba lekarska. Właśnie o to chodziło. Dziękuję. Gruczoł jadowy. No, to teraz troszeczkę... To jest. No, widzę, że tam kolejni jacyś są. Wioska tubylców. Widzę, że coś ci tubil, tubylcy nie za bardzo są chętni do gadania. Zważywszy na to, że tutaj chyba jeszcze jedna ta przerośnięta ćma jest. Oczywiście. Super. Tak, zatrój mi go. Um, S S S. No. No i po, po sprawie, po Cazadorze. Cazador is dead. Dobra. Jakaś bestia, maczeta. Tu chyba nic takich wielkich ani nie żyje. No się nie dziwię, jak jakieś kazadory ich zaatakowały, to na pewno nie żyją. Co jest grane? Dlaczego mi spada zdrowie?
Trucizna. Dobra. Sprzęt. Mm, chemia. Mam coś takiego. Jest, odtrutka. Fajnie. Odlotną widzę, że tutaj ładnie waliliście w nos. Hydra. Leczy kończynę. No, kończyna się przyda. Żeby ją wyleczyć szybko. Pistolet maszynowy, sprężynowiec. Topór strażacki. Obrażenia pięćdziesiąt trzy. Pewnie jest o wiele wolny, ale pewnie też sporo daje do obrażeń. Maczeta niekoniecznie. Czy ja coś tu jeszcze znajdę? Zestaw narzędzi, moduł sensora, dobra, daj mi to. Skrytka na pancerz? Branie najemnika, zawadiaki. Broń biała się przyda. Na chwilę, to ja to mogę teraz wziąć wygląd. Ile to ma obrażeń? O, o, punktów odporności jeden, a tu pięć, dwanaście. Dobra, daj mi ten metalowy pancerz. Oczywiście co, nie wziąłem se kurde od Chainsa tego ubrania. Dobra, to będzie trzeba się chyba za chwilę wrócić. To nawet zrobię teraz. Oczy jest, oczywiście jestem głupi, bo mam ten pancerz. Pa, prosty pancerz Wielkich Hanów. Dlaczego? Nie wiem. Nieważne. Mm, dobra, teraz tak, mapę potrzebuję. Usuń i muszę się dostać, kurna, aż tu. Którędy będzie najszybciej? Północna przełęcz, no. Camp McCarran. Tak naprawdę jakbym poszedł do źródła Good Springs i cały czas autostradą byłoby chyba o wiele szybciej. No chyba, że tymi bocznymi drogami, ale ja widzę, że te boczne drogi też są mega rozwalone. Ojeju! Tyle jeżdżenia, tyle łażenia i biegania. Tam jest jakiś kwiat. Z chęcią bym chciał dowiedzieć się, czy ten kwiat może zostać przeze mnie spenetrowany. Zerwij owoc jukki. Tu jest. Aha. Się zastanawiam, co tu jest. A to jest tak naprawdę ten kruk, który lata. Wiecie co, ja chyba nie będę... Nie... Inaczej. Jak ja to zawsze powiem, widzimy się po cięciu.
Przed nami jakieś zniszczone domostwo. Jestem ciekaw, czy ono będzie zamieszkałe przez tubylców, którzy są przyjaźnie nastawieni, czy bardziej przez jakieś chore mutanty. Dlaczego tu jest tak zielono? Aż za bardzo zielono. Mhm, dlatego. Park stanowy, rancho wiosenne, dlatego jest tak zielono. Whisky przestaje działać. O, modliszki. I to większe modliszki, ała! Dawaj mi, kurde, czym się tutaj uleczyć. Z kaktusa, ja pierniczę. A, Stimpaka już też nie mam. No, jedynie w ten sposób można się jakokolwiek broń, jakokolwiek uleczyć. Prawie umarłem! Jestem już w ogóle martwy! Zdechło? Gdzie to jest? Tu to jesteś! Jeszcze żyjesz! Umarłaś. Uff! Gdzie jeszcze jesteś? Czy tam coś jest? Tam jest coś dzikiego. Czy to się na mnie rzuci? Tak, to się na mnie rzuci! Jest, krętoróg, korpus okaleczenie, super, uff. Mięso krętoroga. Czy ja tego grilla mogę odpalić? No oczywiście, że nie, bo po co? Nawet odpoczywając, nie mogę się uleczyć. No to jest zgrozą, mam tylko... Ile ja mam tego H P? dwadzieścia punktów? dwadzieścia punktów, no zgadłem, no super! dwadzieścia punktów H P. Serce bije mi jak oszalałe. Zawsze mógłbym być mądrzejszy i zrobić szybką podróż. Ale po co? Coś tu jest, tu nic nie ma.
Mm, mówiłem, że autostradą będzie gorzej, bo będzie o wiele bardziej niebezpieczna. Mhm. Sam się w to niebezpieczeństwo wpieprzam. Dobra, jakoś tu leczy. Ja coś... No właśnie, chyba czuję, że wpadłem.
Cezar chce twej śmierci, a Legion posłucha. Przygotuj się do bitwy.
Nie no, gościu, moment, chwilę, <laughs> czekaj, daj mi coś wyciągnąć. Eee... Łap! Dobra. Spotkać jeszcze raz. Prześpijemy się siedem godzin. Chyba, że coś mi to da. Tak, jedno wielkie H, jedno wielkie H mi dało. Serio nie mam czym się leczyć? Biała pokrzywa, bombę brudna woda. No trudno. Przynajmniej się leczymy. Chwila, bo jak ten Legion zaś mi tu wyskoczy. Ja chyba coś czuję, że chyba zbłądziłem, bo... <laughs> Chwila, bo oni już tu lecą. Uzbrojenie, ee, granatnik najemniku, dawaj to.
Cezar chce twej śmierci.
Ja znam coś lepszego. No, szkurna. <sighs> Oni mają za dużego cela. Nie no, ja myślę, że najlepszym sposobem <laughs> będzie po prostu wrócić do naszego doktorka. Ty, ma stary, weź mnie poskładaj, bo prawie zaś zostałem odstrzelony, jakby co. A on co? Co? A właśnie, mnie interesuje teraz może taka jeszcze jedna rzecz. Źródło w Good Springs. Co zaś? Okej. Uff.
Dobra, gdzie jest? Dobra, tu jest ten, o, to ognisko. Czy ja coś mogę tu zrobić? Powiem wam tak, większość chyba nawet mam. Szans. Minus jeden minus. E, chwila, wyjście. Minus jest taki, że ja mam zbyt mało w przetrwaniu. Co to jest właśnie? E, metalowy pancerz podszyty, podszyty skórą gekona, wzmocniony. O kurcze. Odporność na promieniowanie, na truciznę i ogień. Karbowana skóra ognistego gekona, no zajebiście. Czyli warto iść w przetrwanie, bo tu widzę, że można sporo, sporo stworzyć. Okej, mm, to jeszcze raz do Good Springs. I ze starym trzeba pogadać, żeby mnie po prostu połatał. Szybkie zapisywanie i, szybka zamie- i szybkie zamieszanie kawy oraz jej łyczek. Stary, kaj jesteś? Chodź no tutaj. Bo jakby nie było, poskładałeś mnie, nie? Ale fajnie by było, jakbyś mnie znowu poskładał. O, tu jesteś, stary.
Jak się trzymasz?
Zajebiście, potrzebuję.
Mogę ci pomóc.
Ile? Ja pierniczę.
Nie ruszaj się.
Ciekawe, co mi zrobiłeś. A mnie już tak od tak wyleczyłeś, ja? Chodź no tu.
Jak się trzymasz?
E, potrzebuję sprzętu medycznego, dokładnie. Trochę dużo. Dobra, niech będzie. Ale chwila. O, czyli warto to sprzedawać. Bateria, to chyba jak będzie w różne bodajże. Sprzęt, amunicja różne. Klucze jadowe nie tylko. Ile ja tu tego mam? Wyjście.
Uważaj.
A ja muszę się teraz z Legionem Cezara rozprawić. Oni są, będą tutaj. Mam nadzieję, że nagle nic na mnie tutaj nie wyskoczy. Tamta strona. Ile was tam jest?
Ja nie widzę problemu, <laughs> żeby wziąć granatnik i tam rzucić granat. Aż jestem ciekaw. Mm, uzbrojenie. <laughs> Pomocy! Do mnie! Dup mnie! Nie, no oni mnie zabiją zaraz. Jeszcze ja się z powietrza wysadziłem znowu. Ja cię kręcę. Eee, nie wygląda to za dobrze. Um, nóż. Chemia. Ile ja mam? sto dwa punktów witalności. Mm, Impact. Nie no, nie wierzę, że on będzie mi tak tutaj odsuwał się. Uzbrojenie. Ja pierniczę, dobra, ja biorę inną drogę, bo to nie ma najmniejszego sensu. Yy, odlot, odskok. Mm. To mi daj Steampack. Super. Znów się ja wysadziłem w powietrze. Mhm. Pięknie. <laughs> Znowu ja się w powietrze wysadzę. Eee, Steampack. Nie, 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 ja potrzebuję cechy. Mm, stan. Mhm. E, sprzęt. E, uzbrojenie. Daj mi nóż. Jeszcze tam lecicie, to chodźcie. Tam troszeczkę tego doświadczenia przyszło.
Co to było teraz? Mięso krętoroga. No, mięso krętoroga się akurat przyda. Choćby nawet do upieczenia. Byk, kurde, co tutaj ja zrobiłem za jatkę? Jeszcze małe dzieci to widziały, które oczywiście też zostały poskromione. Ja cię kręcę. No, trochę się tu działo. No, to myślę, że chyba byłoby dzisiaj na tyle. Okej, ja to zapisuję. Tak i tak. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia.